Cześć Wam wszystkim. Doczekaliśmy się odcinka, o który bardzo ubiegaliście w komentarzach, a mianowicie o autocatcherze. Zastanawiałem się bardzo długo nad formatem tego odcinka. Część z Was oczekiwała porównania z innymi urządzeniami, no ale ja tych urządzeń nie mam. Też nie mam możliwości kupić, porównać, bo no wiadomo, kwestie finansowe, ale też dostępności niektórych sprzętów i tak dalej, więc ja po prostu Wam dam taką recenzję, opinię o tym urządzeniu, co ono potrafi i na bazie, wiadomo, w internecie też jest mnóstwo informacji, jak działają inne catchery, to będziecie sobie mogli to po prostu bezpośrednio porównać, ale chciałbym solidnie, ale to solidnie wyczerpać temat tego urządzenia, ponieważ jak ja kupowałem catchera, to na zagranicznym rynku faktycznie jest dużo filmów, ale nie każdym osobom to pasuje, więc jeśli zastanawiasz się nad kupnem, to w tym materiale dowiesz się, mam nadzieję, że wszystkiego na temat tego urządzenia, gdzie go kupić, ponieważ to też jest dosyć skomplikowane w obecnych czasach, ponieważ dostępność jest dosyć mała, co on potrafi, jakie ma minusy, jakie ma plusy. Zapraszam do materiału. Na początku to urządzenie nazywa się Pokémon Go Plus Plus i jest to oczywiście oficjalne urządzenie od Nintendo, The Pokémon Company, które współpracuje z Pokémon Go, czyli jest to legalne urządzenie, które możecie bez problemu używać. Mówię legalne, ponieważ spotkałem się z takim określeniem, że jest to po prostu oszustwo, że łapie to za nas i jest to w pewnym jakby rodzaju cheat. Po części się z Wami zgadzam, ale jest to urządzenie jak najbardziej legalne. Może powiemy sobie od razu, ile coś takiego kosztuje. Zazwyczaj to urządzenie kosztowało 280 zł. Ja też za tyle to urządzenie kupiłem, ale już jakieś chyba pół roku temu i prawdopodobnie kupiłem jedną z ostatnich sztuk w polskiej dystrybucji i to było jeszcze chyba w MediaMarkt. Na ten moment już tego nie ma, chociaż jak wy oglądacie ten materiał w różnych okresach, to to urządzenie może się z powrotem pojawić. Ja jak wrócę do domu, to wyfiltruję Wam i nagram, gdzie najlepiej to kupić i tak z pamięci Wam powiem, że chyba są dwie najbezpieczniejsze opcje. Jest to eBay i jest to AliExpress. AliExpress wiadomo, bezproblemowe zwroty, darmowe, więc tutaj jest najlepsza opcja. Ewentualnie eBay. Na eBayu to jest taki, a to jest takie Allegro, ale oczywiście za granicą tam też jest na spokojnie bezpiecznie, tylko że tam troszeczkę jest drożej, ponieważ płacimy jakieś cło, transport i tak dalej, ale płacicie jedną cenę i przychodzi Wam pod dom. Z ciekawości Maria ma z eBaya, przyszło dosłownie z Japonii bezpośrednio. W ogóle ja miałem normalną taką wersję globalną, gdzie tam są na angielskie napisy. Maria kupiła japońską wersję, co ciekawe, naprawdę fajny smaczek, bo ona tam bezpośrednio z Japonii pewnie gdzieś tam była produkowana, czy gdzieś... W sumie to nie wiem, gdzie to urządzenie było robione. Okej, jest urządzenie robione w Chinach, ale wiadomo, jakaś tam japońska wersja, więc bardzo fajnie. Więc i tu, i tu prawdopodobnie bezpiecznie można zamówić. Jeśli możecie gdzieś znaleźć w Polsce, to spoko, ale jeśli znajdziecie, nie wiem, czy na Allegro, czy w polskich sklepach, czy na Amazonie polskim, to możliwe, że znajdziecie, ale po cenie 400, 500 czy nawet więcej.
I tutaj wskakuję ja, Daniel z przyszłości. Słuchajcie, przefiltrowałem temat Pokémon Go Plus Plus.
Plus obecnie, jeśli chodzi o ceny i dostępność. I tak jak powiedziałem w filmie, dwie platformy, eBay i AliExpress. Tutaj macie screeny, te ceny, dostępność się niestety będzie bardzo zmieniać. Jeśli ktoś nie wie, to eBay i AliExpress to są takie platformy podobne do Allegro, tylko że oczywiście za granicą, AliExpress z Chin, czy tam oczywiście w sumie z całego świata są wysyłki, eBay podobnie. I kierujemy się opiniami. Opiniami, ile tych opinii jest, jeśli są dobre opinie, to na spokojnie możecie zamówić. Na AliExpress oczywiście też jest oryginalna sztuka do zamówienia, eBay to samo. Na AliExpress na pewno macie darmowy zwrot, ale też zwróćcie na to uwagę przy zamawianiu. Na eBayu też oczywiście będziecie mogli zwrócić, ale te koszty mogą być po waszej stronie, więc zapoznajcie się po prostu z tymi informacjami i na dzień nagrywania tego materiału, no na AliExpress są dostępne sztuki, na eBayu jest kilka różnych akcji, więc trzeba po prostu posprawdzać opinie, czy są nowe.
Jeśli chodzi o unboxing, no to wiadomo, unboxingu już z Wami nie zrobię, ponieważ urządzenie posiadam od dłuższego czasu, ale pokażę Wam tu, jak wyglądało pudełko, co przyszło. To przyszło też z taką fajną smyczką, która jest tak naprawdę bardzo fajnie użyteczna, ponieważ w momencie, gdy trzymacie samo urządzenie w ręce, idziecie gdzieś przez miasto i zahaczycie o coś, albo ktoś Was po prostu szturchnie w rękę, to bardzo łatwo to upuścić. A to jest po prostu plastik i nie ciężko to urządzenie po prostu uszkodzić, więc ta smyczka, która jest tutaj, bardzo fajnie działa. Rozumiem, że nie wszystko z tego filmu może Cię interesować, takie rzeczy jak łączenie czy funkcje, dlatego używaj sobie rozdziałów, które są przypisane do tego filmu, żeby przeskoczyć do poszczególnych partii materiału. Pokażę Wam też, jak wygląda parowanie, żeby to też był taki może przy okazji poradnik, jak już ktoś sobie kupił. Ja urządzenie w tym momencie całkowicie usunąłem z pamięci mojego telefonu. I tak, wchodzimy sobie w ustawienia Connected Devices and Services i Accessory Devices, czyli na samym dole mamy taką opcję i tutaj wszystko się zaczyna. Rozumiecie, że jakiś gość postanowił usiąść sobie 10 cm ode mnie na ławce, na której obok stała kamera i nagrywałem. I mamy informację na samej górze, że oczywiście nie mamy żadnego urządzenia i jak do tego podejść. Czyli przyciskamy główny przycisk na urządzeniu, żeby zostało wykryte w Pokémon Go. Ja to sobie teraz robię i po kliknięciu tak naprawdę już u góry jest informacja, że takie urządzenie zostało znalezione. Klikamy sobie to, przytrzymujemy dwa przyciski naraz i urządzenie automatycznie nam się łączy. Gdy już mamy urządzenie połączone, możemy sobie wejść w ustawienia w to samo miejsce i tutaj przedstawię Wam teraz wszystkie opcje. I zaczniemy w sumie od samego dołu, zaraz Wam powiem dlaczego. I teraz tak mamy tak, notifications. I jeśli chcemy, żeby catcher identyfikował pokestopy i Pokemony, klikamy te dwie opcje. Jeśli do tego chcemy jakieś powiadomienie, na samym dole klikamy opcję Push Notifications. Ja powiadomienie chcę tylko, żeby urządzenie identyfikowało Pokemony i pokestopy, czyli automatycznie wchodziło w interakcję z nimi. I teraz przechodzimy do ostatniego okienka i mówiłem, żebyśmy zaczęli od dołu, ponieważ jeśli wyłączycie sobie opcję przykładowo identyfikowanie Pokemonów, w momencie nie możecie tutaj w ogóle włączyć pierwszej opcji, żeby automatycznie łapał Wam Pokemony.
Czyli żeby korzystać z automatycznego łapania Pokemonów czy Pokestopów, musicie mieć włączone te dwie tutaj opcje. Identify Nearby Pokemon and Pokestops. W momencie, gdy to mamy włączone, idziemy sobie na samą górę i tutaj mamy kolejne ciekawe opcje. Enable Pokeball Auto Throw. Działa to tak, że jeśli sobie to włączycie, przejdziecie do gry, catcher automatycznie będzie łapał za Was Pokemony. Będzie używał do tego zwykłych czerwonych boli, tak? Czyli zobaczcie, że ja teraz nic nie klikam. On, no i oczywiście też automatycznie kręci Pokestopami, bo też tą opcję mam włączoną. On nie ma jakby takiego priorytetu, co będzie klikał pierwszy, jest to niestety losowe i run away. Oczywiście rzuca zwykłymi czerwonymi bolami, więc jest duża szansa na to, że te Pokemony po prostu nam uciekną. Wybaczcie w ogóle, że tak w kapturze, ale jakby nie patrzeć, mamy już późną jesień. Idźmy sobie jeszcze raz do ustawień, ponieważ tam jeszcze kilka opcji sobie omówimy. Czyli dwie pierwsze opcje, Enable Pokeball, Enable Pokestop, jest to po prostu automatyczne rzucanie Pokeballi i automatyczne spinowanie Pokestopów, czyli wy nic nie robicie, catcher robi to automatycznie za was. I na dole mamy coś takiego Button Throw Pokeball Selection, czyli jeśli odznaczymy sobie pierwszą opcję i teraz możemy sobie wybrać jedną z trzech opcji na dole, jakich Pokeballi chcemy używać do łapania Pokemonów poprzez klikanie catchera. Czyli możemy użyć zwykłych boli, Great albo Ultra, tak? Czyli w momencie, gdy ja sobie przełączę na Ultra Bole i mam odznaczoną pierwszą opcję i przejdę sobie teraz do gry i jest taki problem, bo pasowałoby mieć jakiegoś Pokemona, więc odpalę sobie jakiegoś lura na szybko, żeby jakiś Pokemon nam się pojawił. I zwróćcie uwagę teraz tak, zrespił się Pokemon i catcher świeci nam teraz na zielono, że znalazł Pokemona i nie złapie go, dopóki nie przyciśniemy przycisku. W momencie ja teraz klikam przycisk i on zaczyna już cały system łapania Pokemona. Zaświecił się na czerwono, czyli ten Pokemon nam po prostu uciekł. I żeby sobie to zweryfikować, możemy sobie jeszcze przejść w journal i mamy na samej górze informację, że ten Pokemon nam po prostu zwiał. Albo mamy automatyczne rzuty, że robi wszystko za nas, ewentualnie możemy sobie ustawić na klikanie, kręcenie Pokestopów też możemy sobie ustawić na klikanie w tym samym miejscu. Czyli automatycznie mówiąc Wam, jak to wszystko ustawić, powiedziałem Wam tak naprawdę o wszystkich funkcjach, tak? Czyli catcher może rzucać z automatu bolami zwykłymi, a możemy też używać przycisku i rzucać greatami. Co na początku mi się wydawało bez sensu, po co mam kupować urządzenie, żeby i muszę klikać to, żeby to w ogóle mi łapało, ale powiem Wam, że naprawdę jest to bardzo, bardzo spoko i nie jest to takie inwazyjne, jakby się Wam mogło wydawać. Ja przykładowo bardzo często korzystam z takiego setupu, czyli trzymam telefon, w dwóch palcach mam tu catchera i bez problemu jestem w stanie ten przycisk klikać. I naprawdę, jeśli ja teraz jedną ręką trzymam w ogóle jeszcze kamerę, więc mam bardzo ograniczone ruchy, ale jak widzicie, jedną ręką jesteście w stanie sobie tak naprawdę chodzić i nie musicie nic klikać, możecie sobie tylko sprawdzać. Jeśli widzicie, że nie wiem, pojawia się jakiś Zapdos Articuno na mapie, no to nie klikacie wtedy catchera, tylko już bezpośrednio bierzecie drugą rękę i łapiecie go ręcznie. Ale jeśli nie chcecie się bawić w interakcję z Pokemonami czy z Pokestopami, to po prostu albo na automacie, albo na klikaniu na jakichś ultrabolach, żeby mieć po prostu większą szansę na złapanie jakichś Pokemonów. I teraz sobie tak nagle przejdziemy do minusów tego urządzenia. Nie będę mówił, że z minusem jest cena, bo uważam, że za 300 zł niech będzie taka cena.
No to jest warte swojej ceny. Kurde, tyle ile to mi Pokemonów zapało, shiny i tak dalej, no to wiadomo, jest rewelka, ale przejdę do wytrzymałości takiego urządzenia. Jest to dosyć bardzo mało wytrzymałe urządzenie, czyli jakby Wam gdzieś spadło, to prawdopodobnie możliwe, że już tego nie przeżyje, dlatego można sobie dokupić gdzieś tam na AliExpress jakieś etui ochronne, żeby to po prostu, jakby Wam gdzieś po prostu miało spaść, to żeby to przeżyło. Ewentualnie używać tego sznureczka, który Wam tam wcześniej pokazywałem, żeby to zawsze było na tym sznurku. I tak samo jest problem z wodą. Ja na szczęście tego nie doświadczyłem, ale słyszałem opinię, że delikatny deszcz, nawet jak spadnie na to urządzenie, to po prostu jest w stanie się to zepsuć, więc chronisz przed deszczem, chronisz przed uszkodzeniami mechanicznymi. No jakby prawdopodobnie nie jest to dziwne, jest to elektronika, jest to mała elektronika, więc warto sobie po prostu o to zadbać. I co, to tyle minusów? <laughs> Oczywiście, że nie. Urządzenie w oryginale ma wibrację i ma LED i ma głośnik. I zacznę od wibracji, ponieważ tutaj jest największa masakra. Możecie w internecie znaleźć dużo filmików, jak te wibracje są mocne i co one powodują. To działa na takiej zasadzie, że jeśli postawicie catchera na stole, to po kilku interakcjach z Pokemonem czy z Pokestopem on tak wibruje, że on w stanie jest z tego stołu po prostu spaść. Są bardzo mocne, są słyszane z plecaka, z torby, nieważne gdzie go włożycie, a nie mówię już spać z tym urządzeniem i z włączonym catcherem, że gdzieś leży na biurku i tylko bzz, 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 bzz. Jest bardzo, bardzo to uciążliwe i jak sobie z tym radzić, zaraz Wam też powiem, ale przejdziemy sobie jeszcze do LEDa. LED jest też bardzo mocny, bardzo intensywny, ale tutaj już tak bardzo nie przeszkadza, ponieważ jak włożymy to do plecaka, do torby, czy położymy LEDem do dołu, no to wiadomo, to nam nie przeszkadza, a wręcz uważam, że jest to fajny taki identyfikator, bardzo fajnie to świeci i dla mnie to jest plus, ale dużo ludzi na to narzeka. Jeśli chodzi o dźwięki, to dźwięki można bezpośrednio wyłączyć w ustawieniach w tym miejscu, więc tutaj też nie powinno być z tym problemu, chociaż nie każdy dźwięk da się wyłączyć, ponieważ jeśli przechodzimy w tryb uśpienia, o którym też zaraz powiem, tylko powiem Wam jeszcze o tej wibracji, to tego się nie da wyłączyć, czyli jeśli przez przypadek przytrzymacie zbyt długo przycisk, to on zacznie Wam śpiewać, ale to zaraz. Teraz jeśli chodzi kilka słów o tej wibracji. Jeśli już macie styczność z tym urządzeniem albo będziecie mieć, to zauważycie, że ja też tak myślałem, że niemożliwe, że te wibracje są aż takie złe. Są złe. Są naprawdę bardzo złe i ciężko używać tego urządzenia w publicznych miejscach, mając takie wibracje. Wyobraźcie sobie, że idziecie, nie wiem, do jakiegoś urzędu, czy idziecie na jakąś imprezę, do rodziny i cały czas w waszej kieszeni jest bzz, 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 bzz. To są naprawdę ciężkie wibracje. Da się z tym poradzić i niestety to poradzenie kończy się utratą gwarancji, ponieważ trzeba to urządzenie rozkręcić, odciąć silniczek wibracji. Ja nie będę Wam tutaj tego pokazywał, bo ja jestem ostatnią osobą, która coś takiego powinna robić. Ja po prostu tego nie umiem i po prostu nie. Ale chcę Wam powiedzieć, że jeśli jest, możecie sobie w internecie poszukać, wygooglować Pokémon Go Plus Plus Vibration, Turn Off Vibration i tak dalej. Znajdziecie mnóstwo poradników, jak się tego pozbyć i więc jak coś, to się da. I teraz tak, jeśli chodzi o sen, Urządzenie ma możliwość śledzić sen. Szczerze, nigdy się to nie bawiłem w samą analizę, ale używam tego z innych powodów. W momencie, gdy jest już późno, idziecie sobie spać, to urządzenie też możecie położyć spać. Dlaczego warto to robić? Powiem od razu o nagrodach, ponieważ za przespane ilości godzin dostajecie różne nagrody i są to serduszka z Buddy i Stardust i jakieś naklejki. I jeśli prześpicie tam chyba ponad 6 godzin, to już dostajecie dwa serduszka z Buddym. Dobijając do 8, to serduszka się nie zmieniają, ale tam jest 2,5 tysiąca Stardusta i czym mniej godzin tego Stardusta jest po prostu troszeczkę mniej. I to jeszcze nie wszystko, ponieważ w momencie, gdy łączycie sobie Go Plusa pierwszy raz ze swoim kontem, to dostajecie specjalne misje. Powiem tak, w tych misjach tam już nie pamiętam dokładnie, co się dostawało, ale najważniejsze co, to jest unikatowy Snorlax w takiej czapeczce do spania, już Wam pokazuję. Takich Snorlaxów dostaje się 1, 2, 3, 4, 5 sztuk. To jest coś takiego. A taki Snorlax, tak jako ciekawostka Wam to oczywiście powiem, ma dosyć chyba sporą wartość, ponieważ jak ostatnio sprawdzałem, to jest coś koło kilkudziesięciu dolarów. Nie wiem, czy coś pamiętam kwotę 50. I teraz jest ciekawostka. Jeśli taki Snorlax osiągnie wersję Shiny w czapeczce, jest na to szansa, to widziałem go raz na eBayu za kwotę 5000 dolarów, więc jest to ciekawy smaczek i takie misje po prostu dostajecie w momencie, gdy połączycie sobie plusa, one się pojawią w zakładce tutaj, w tej zakładce Special i tam ogólnie trzeba spać, chyba trzeba spać, trzeba przespać ileś tam nocy. Każdy Snorlax ma wyższy pułap ilości przespanej nocy, tam też trzeba chyba automatycznie złapać jakieś Pokemony, zakręcić Pokestopami, no tym to jest, tutaj akurat nie ma problemu, ale najwięcej schodzi na tych unikalnych dniach przespanych. I zastanówcie się, komu je będziecie dawać, bo ma się ich tylko 5 sztuk. I od razu chciałbym Wam pomóc z problemem, który możecie doświadczyć, a mianowicie Pokémon Go Plus Plus bardzo często nie rejestruje całego snu, jaki faktycznie był. Czyli przykładowo kładziecie się o 22, wstajecie o 6, to macie 8 godzin snu i faktycznie tego plusa usypiacie o 22, budzicie go o 6, a on przykładowo zalicza Wam 6, 5 albo 4 godziny snu. Zazwyczaj to są właśnie 4 i to dlatego, że nie kładziecie go na łóżku. Tak, faktycznie, jeśli się go położy na podłodze obok łóżka albo na szafce nocnej, to on nie działa poprawnie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy tam jest jakiś czujnik, czy my po prostu go przez noc gdzieś tam klikamy i on wie, że faktycznie śpi, ale jak go zaczynam kłaść pod poduszką, to zalicza mi 7-8 godzin, tak jak faktycznie śpię. A jak leżę gdzieś na biurku, to zalicza mi 4. I to jest problem, ponieważ jak mi zalicza tylko 4 godziny snu, to nie dostaję pełnych nagród. Dostaję tylko jedno serduszko z Buddym codziennie i tylko 1500 Stardusta. A max to jest 2,5 tysiąca Stardusta i dwa serduszka, więc to jest dwa razy mniej. Więc jak macie taki problem, to kładźcie plusa pod poduszką, na łóżku, testujcie sobie lokalizację, gdzie on po prostu zostaje na noc. Teraz tak, jak samo urządzenie wysłać do spania? Wystarczy, że musimy go przede wszystkim odłączyć z aplikacji, żeby nie był połączony z Pokémon Go. Przytrzymujemy przycisk i ja Wam teraz pokażę, przystawię to do mikrofonu, że on zaczyna nam grać taką kołysankę.
W tym momencie wasze urządzenie sobie śpi i załóżmy, że budzicie się rano i klikacie, przytrzymujecie chwilkę. Teraz chciałbym wam powiedzieć jeszcze o kilku bolączkach. Znaczy to jest takie bardziej już w stronę żartu to idzie, ale ile ten catcher jest w stanie przepuścić fajnych, shiny Pokemonów. Ja przez tylko kilka tygodni zbierałem sobie zdjęcia, jakie Pokemony po prostu straciłem, a jakie Pokemony straciłem używając catchera. I faktycznie może to wyglądać delikatnie źle, ale prawda jest taka, że tyle ile stracił, to tyle samo zyskał, albo nawet i więcej, i to bez żadnej ingerencji. Więc faktycznie boli to, jak się wchodzi w journal, czyli dziennik, i patrzy się, że okej, straciłeś tego Pokemona, tego i tego, ale nie zwracamy uwagi na to, ile ten catcher tak naprawdę łapie. Bardzo fajny przykład na GoFestie pierwszym, jak byliśmy w Krakowie z Marią, to ja miałem catchera, Maria jeszcze swojego catchera wtedy nie miała i złapałem wtedy 40 shiny, a Maria złapała 29. I to była różnica 11 Pokemonów, coś koło 10, 11 i to był właśnie catcher. Catcher złapał te Pokemony w tle. I czasami to było całkowicie z automatu, ja go w ogóle nie używałem, a czasami po prostu miałem go na przycisk, ponieważ to klikanie, tak jak zobaczycie, nie jest wcale jakby uciążliwe, a znacząco zwiększa szanse na łapanie Pokemonów. I co ciekawe, jest pewien tip, jak zwiększyć jeszcze szanse na łapanie Pokemonów przez catchera. Używając Adventure Effect, Ice Burn i Freeze Shock macie 25%, a nawet i widzę, że większą szansę na złapanie Pokemonów. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, zapraszam do tego materiału, tam wszystkie Adventure Effect ładnie omówiłem. Podsumowując, z jednej strony catcher przepuszcza mnóstwo fajnych Pokemonów, mnóstwo setek, o nawet których nie mamy pojęcia, mnóstwo shiny, ale też łapie bardzo, bardzo dużo i to jakby to, ile łapie, bez naszej ingerencji, sprawia, że jest to bardzo, ale to bardzo użyteczne urządzenie. Dwa słowa, jeśli chodzi jeszcze o zaletach. No wiadomo, poza tym, że łapie boksy, za nas kręci, to jest fajna też sprawa z baterią, ponieważ nie trzeba jakoś często jej ładować, mniej więcej co 5 dni trzeba troszeczkę podładować. Jeśli jesteście zalogowani w grze, to tam, jeśli bateria się rozładowuje, to nadzwyczajniej w świecie pojawia się taka ikonka bateryjki. Dodatkowo tu macie taki przycisk od góry. Jeśli sobie go klikniecie, to taka dioda zaczyna pikać. I wiadomo, jeśli ta dioda będzie pikać na kolor czerwony, to znaczy, że trzeba sobie urządzenie już naładować, więc bez problemu to urządzenie nam gdzieś tam zasygnalizuje, kiedy potrzebuje więcej energii. Ale z baterią jest spoko. Kilka dni bez problemu takiego intensywnego klikania, grania i tak dalej. Od czego zależy, czy catcher złapie Pokemona, czy nie? I tutaj jest kwestia tylko i wyłącznie bazowych catch rate'ów, które są ustawione w grze, tak? Czyli jest jakiś Pokemon, który bazowo ma bardzo wysoką szansę na złapanie, czyli oczywiście to są Pokemony, które mają zielone kółko, ale przykładowo, nie wiem, tak jakiś Pikachu, czy no już mi nic nie przychodzi teraz do głowy, które na starcie mają czerwone kółko, no to wiadomo, że automatycznie catcher ma tylko jedną szansę na złapanie takiego Pokemona I jeśli go nie złapie pierwszym bolem, to ten Pokémon po prostu ucieka, więc nie powiedziałem tego, w sumie to jest dosyć ważne. Wiadomo, jeszcze jeśli rzucamy go na automacie, na czerwonych bolach, no to szanse są jakie są. Jeśli włączamy klikanie i ultrabole, no to te szanse automatycznie są dużo, dużo, dużo większe. Czy to urządzenie to jest jakiś game changer? Uważam, że tak. Dziennie z samego catchera usuwam coś koło 150, 200, czasami 100 Pokemonów dziennie, tylko z catchera. Od czego jest to zależne? No jest to zależne od tego, czy siedzę w domu i on pracuje tylko w domu, gdzie wiadomo, te respy są dużo słabsze niż jak po prostu się przemieszczacie. A jeśli gdzieś idziemy na miasto, to powiem Wam, że na GoFestie, jak graliśmy i te respy były po prostu gigantyczne, to tam usunąłem coś koło 600. Nie chcę przesadzić, dlatego zaniżam, ale coś koło 600, 700, może nawet 800 Pokemonów, które catcher po prostu złapał w tle, ale mówimy tutaj o 8-9 godzinach grania i chodzenia po mieście. Jest to na pewno game changer, nawet jeśli chodzi o zwykły Stardust. Jestem w stanie powiedzieć, że kilka tysięcy, nawet może kilkanaście tysięcy Stardusta dziennie łapie na sam catcher. No na logikę, jeśli catcher złapie 100 Pokemonów, no to bazując, że nawet tam to są jakieś te basic Pokemony, które dają tylko 100 Stardusta, no to mamy z 10 tysięcy Stardusta tak naprawdę ze 100 Pokemonów, więc na pewno dużo, dużo to zmienia. Dużym plusem też jest tutaj codzienne granie, albo właśnie moment, w którym nie możecie grać, ponieważ wyobraźcie sobie sytuację, że macie jakieś spotkanie rodzinne, nie możecie być na jakimś evencie, macie jakiś wyjazd, cokolwiek innego i jest jakiś communityday, czy jakieś inne dziwne Pokemony występują na dziko, tutaj przychodzi catcher. Urządzenie, które wystarczy, że wrzucicie do plecaka i tak naprawdę za was będzie tam łapać wszystko i nie musicie w towarzystwie, na którym wam zależy, wyciągać z telefonu i grać w poksy. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem, a mianowicie to, że catcher może działać tylko przez godzinę, a potem musimy go z powrotem połączyć. To nie jest tak, że catcher będzie wam działał przez 10 godzin non-stop. Tak niestety perfekcyjnie nie jest. On co godzinę się po prostu rozłącza z naszym telefonem i żeby z powrotem do niego wrócić, musimy sobie wejść w Pokemony i w momencie, gdy on się rozłączy, mamy tą ikonkę po prostu szarą i w ustawieniach możemy sobie włączyć taką funkcję Quick Reconnect i działa to tak, że nie musicie urządzenia wyciągać z plecaka, z torby i tak dalej. Wystarczy, że wejdziecie sobie w Pokemony i klikniecie tego Pokebolka. Czekamy chwilę. Pikachu coś tam powiedział w tle i urządzenie jest automatycznie znowu połączone na całą godzinę. Bez tego musicie wyjmować urządzenie i klikać po prostu przycisk na urządzeniu, żeby się po prostu połączyło. A bez tego wystarczy wejść w grę, kliknąć i tak naprawdę mamy to zrobione. Czy to jest urządzenie dla każdego? No oczywiście, że nie. Jeśli ktoś jest niedzielnym graczem, wchodzi sobie, nie wiem, w tygodniu robi jakieś kilka godzin i uważa, że to jest za dużo, no to to jest automatycznie odpowiedź, że to nie jest urządzenie dla niego i nie jest to urządzenie dla wszystkich. Jeśli ktoś uważa, że 300 to jest spoko, żeby dostać takie benefity jak łapanie Pokemonów w tle, dodatkowe ilości Stardusta i Expa i większa szansa na jakieś fajne shiny Pokemony, no to macie automatycznie odpowiedź, że to urządzenie jest po prostu dla Was. Mi też oczywiście było szkoda wydać te 300, To było w ogóle jeszcze przed otwarciem kanału i nie wiedziałem, że ja w te poksy się tak jeszcze bardziej wciągnę, chociaż uważam, że od 24 roku i tak z Marią gramy bardzo intensywnie i ja o catcherze już marzyłem, ale po prostu jakby szkoda by mi było kasy i nie umiałem, no nie wiedziałem, że tak bardzo chcę i że tak bardzo by mi się to przydało, nie? Patrzcie, jaki przykład fajny w trakcie nagrywania. Stoję sobie w kolejce na mainie i w ogóle nie zaglądałem na poksy i patrzę teraz, co się stało. Catcher złapał Shiny Absola. I właśnie o to w tym chodzi, że w takich najbardziej nieoczekiwanych momentach, gdzie wy normalnie byście nie grali, bo jedziecie autem i nie macie jak grać, no to właśnie takie urządzenie daje fajną przewagę. Szczególnie, że catcher naprawdę dobrze sobie daje radę w momencie, gdy jedziecie właśnie samochodem, gdzie nie zapierdzielamy może jakąś ekspresówką czy autostradą, to on w miarę coś tam tych poksów tak naprawdę wyłapie. Taki przykład, ja robiąc trasę z miasta do siebie na wieś jest to okolice 7-8 km, gdzie z reguły jadę 90 km na godzinę przez miasto, chwilę 50, potem jakieś tam 60-70, więc zazwyczaj jadę szybko, to on i tak jest w stanie złapać przez taką trasę okolice 15 Pokemonów, 10, no w zależności z jaką prędkością jedziecie, bo wiadomo, jak jedziecie wolniej, no to on sobie tam lepiej z tym poradzi. Ale w trakcie jazdy też fajnie daje radę. Mamy tak naprawdę wszystko o tym catcherze omówione. Tak jako ciekawostka pokażę Wam jeszcze teraz przed Wami Pokemony, które catcher prawie wszystkie on złapał w przeciągu ostatnich 24 godzin. To jakieś ewolucje widzicie, bo do misji robiłem, ale wszystkie te poksy, prawie wszystkie, z przymrużeniem oka na to patrzcie, złapał po prostu catcher przez okres tam wczorajszego dnia, bo nie usuwałem specjalnie, żeby Wam po prostu pokazać, ile tego jesteśmy w stanie nazbierać. Jak zawsze mam wrażenie, że o czymś pewnie zapomniałem, ale to uzupełnimy sobie w komentarzach. Ale wydaje mi się, że takie największe podstawy, czy może nawet i wszystko o catcherze udało się przedstawić, więc dzięki Wam bardzo. Pamiętajcie, żeby jakąś tam łapeczkę, jakiś komentarz dać, będzie mi miło i do zobaczyska.